Partnerem programu jest firma Krymar, zajmująca się regeneracją turbosprężarek i filtrów DPF.
Dzień dobry, to jest program Twarda Kanapa w portalu informacyjnym BIA24. Jesteśmy w Świętojańska Office Center, a dzisiaj będziemy rozmawiali z młodymi ludźmi o sprawach publicznych, o polityce i o biletach, o cenach biletów komunikacji miejskiej w Białymstoku. Zapraszam. W studiu ze mną są dwaj młodzi ludzie, Krystian Wodzielak i Mateusz Feszler, obaj radni Młodzieżowej Rady Miasta Białegostoku. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dwóch panów radnych. Panowie radni, pochodzicie z wyboru. Jesteście wybrani przez waszą społeczność, tak?
Zgadza się.
Były wybory powszechne, nazwijmy to w pewnej grupie ludzi, które spowodowały, że jesteście wybranymi radnymi tej społeczności.
Zgadza się. Były wybory powszechne w szkołach średnich, do których uczęszczamy.
Tak, to ja w szóstym liceum, kolega.
W 11.
Obaj panowie licealiści, uczycie się w liceum, normalnie uczycie się jako normalni uczniowie, a oprócz tego jeszcze prowadzicie taką działalność, nazwijmy to publiczną w przenośni i dosłownie, bo dzisiaj na przykład mieliście sesję Rady Miasta Młodzieżowej. O czym dzisiaj była rozmowa na młodzieżowej sesji Rady Miasta?
Proszę, może kolega.
Dobrze, to dzisiaj na sesji wybieraliśmy komisję, które będą jakby zajmowały się właśnie naszą pracą, tak, żeby tą naszą efektywność, żeby ona po prostu była większa i żebyśmy lepiej współpracowali na tych danych płaszczyznach, na których uważamy, że to jest najważniejsze.
Wy jeszcze komisji nie wybraliście wcześniej, rozumiem.
Właśnie tak, dopiero dzisiaj był ten wybór.
I coś jeszcze?
Dzisiaj nastąpił, tak jeszcze dopowiem, że dzisiaj nastąpił wybór komisji, czyli innym słowem rozdzielenie zadań. Wybraliśmy m.in. przewodniczących komisji oraz wiceprzewodniczących, żeby oni mogli się zajmować takimi sprawami istotnymi dla młodych, takich jak środowisko, sport, bądź różne inne sprawy, takie jak współpracy, czyli współpraca z mediami, bądź współpraca z możliwymi sponsorami.
A coś o biletach?
Dyskusja była poruszona. Na naszej radzie, na naszej sesji był pan Łukasz Prokorym, przewodniczący Rady Miasta, tej prawdziwej oczywiście. I on, tak, dorosłej oczywiście, tak, nasza też jest prawdziwa.
Dorosłej nazwijmy to, bo wasza też jest prawdziwa.
I z nim właśnie też między innymi poruszyliśmy ten temat podwyżki biletów, przedstawiliśmy mu jeszcze raz swoje postulaty, to, co nam się nie podoba w tej całej zmianie i w tej podwyżce.
Bo szczerze powiem, zaprosiłem panów dzisiaj dlatego, że byliście obaj na sesji dorosłej Rady Miasta w poniedziałek.
Pan Mateusz przedstawił petycję, którą, rozumiem, skierowała Rada czy radni plus inne osoby, bo było tam podpisów ponad 3000, ponad 3600 nawet.
Tak, 56.
Chyba petycję w sprawie cen, podwyżki cen biletów komunikacji miejskiej w Białymstoku. Skąd się wziął pomysł? Bo rozumiem, że pan jest głównym pomysłodawcą tej petycji.
Tak, jakby ja byłem na sesji jeszcze w listopadzie wcześniejszej, kiedy właśnie ten pomysł padł. I usłyszałem wtedy takie słowa, że to jest zmiana groszowa z ust jednego z radnych. I pomyślałem sobie wtedy, no nie, jakby to nie jest zmiana groszowa, to jest zmiana, która uderzy w nasze kieszenie, w kieszenie młodych ludzi, tych, którzy jeszcze nie mogą głosować, uderzy w nasze kieszenie i uderzy też w nasz poziom życia. Wtedy właśnie z niektórymi radnymi rozmawialiśmy o tym i powiedziałem im, że słuchajcie, może byśmy coś zrobili, tak? W szkołach.
Pan powiedział do tych radnych, może byśmy coś zrobili.
Tak, dokładnie. Może byśmy coś zrobili i oni się zgodzili, tak? To była większość młodzieżowych radnych miasta. Ustaliliśmy, że stworzymy petycję, napiszemy list, który potem przekażemy właśnie na sesji Dorosłej Rady Miasta. To się udało. W kilka dni tak naprawdę zebraliśmy 3600 podpisów ponad i te podpisy zbieramy dalej, ponieważ głosowanie jest przeniesione.
3600 podpisów to było jakby w jakim środowisku?
Szkół. Zbieraliśmy w szkołach, w 7 szkołach dokładnie, ponieważ w niektórych szkołach nam odmówiono zgody na zbieranie, ponieważ uważano, że jest to akcja polityczna.
A to jest akcja polityczna? Jak pan to oceni?
Nie jest to akcja polityczna, jest to akcja w 100% społeczna, zorganizowana przez młodych ludzi.
Bo pan również występował, znaczy udzielono panu głosu na tej dorosłej Radzie Miasta, ale pan nie był entuzjastą, jak zrozumiałem z tego wystąpienia, tej petycji.
Nie.
Źle zrozumiałem. Proszę mi wyjaśnić.
Tutaj bardziej byłem inicjatorem, żeby zrozumieć, co jest przyczyną tych podwyżek, co jest przyczyną ogólnej podwyżek cen biletów z papierowych, normalnych z 2,80 do 4 zł. Głównie podwyżka będzie dotyczyć biletów cen elektronicznych, czy jest to podwyżka o 20 groszy z 2,80 na 3 zł.
Tak, o tym wiem. Pytam o powód, jakby o ocenę pańską tego.
Moja ocena przede wszystkim miała na podstawie dać do zrozumienia radnym, głównie z tej prawej strony, że z czego wynika sama podwyżka? Wynika ona z dopłat na komunikację miejską, która obecnie wynosi 45 milionów złotych, ponad 45 milionów złotych. Wynika to m.in. z obniżenia PIT-u z 18% do 17%.
Pan będzie płacił ten PIT, albo go będzie nie płacił.
Jak będę płacił? Będę go płacił dopiero od 26 roku życia, gdyż
Więc będzie pan musiał dopłacić w związku z tym, z tego, co panu zostanie z tego PIT-u, będzie pan musiał dopłacić do biletu.
jak najbardziej. Zgadza się z tym w 100%, gdzie teraz został wprowadzony PIT 0% dla osób młodych do 26 roku życia.
Mhm.
I zostały obciążone przez te samorządy między innymi, gdzie tutaj właśnie rząd obciążył samorządy tymi kosztami.
Dobrze, nie dyskutujmy jakby o tej samej istocie, bo bardziej mnie interesuje to, Jakby czy w waszej radzie, w Młodzieżowej Radzie, bo widzę, że pan reprezentuje trochę inny pogląd niż pan. Czy tam też są takie podziały jak w tej Radzie Dorosłej?
No tak można powiedzieć.
Aż takich podziałów jest na pewno, że nie ma. Myślę, że tutaj dojdziemy do konsensusu, że podwyżki uderzają w młodych i to nam się przede wszystkim nie podoba.
Już abstrahujemy od podwyżek, przez chwilę przynajmniej.
Mhm.
Pytam w ogóle o taką polityczną tożsamość radnych.
Myślę, że takiej politycznej tożsamości nie ma, gdyż Rada jest tutaj przede wszystkim apartyjna. Nie reprezentujemy w Młodzieżowej Radzie Miasta żadnych partii, jak to ma miejsce w dorosłej Radzie Miasta.
Pan jest młodym demokratą.
Jestem młodym demokratą, ale przede wszystkim jestem młodym człowiekiem, reprezentuję młodych ludzi.
Tak, a młodym demokratą mam na myśli, należy pan do takiego stowarzyszenia, które się nazywa Młodzi Demokraci, które jest jednoznacznie kojarzone z partią polityczną.
Jest jednoznacznie, aczkolwiek reprezentuję tutaj osobę młodą. Mam 17 lat i reprezentuję osoby młode. Tak samo jak tutaj Mateusz, również radny, zawnioskował tutaj tę całą petycję. Ja o tyle się dołączam do tego, że nie zgadzam się, żeby tutaj osoby młode ucierpiały na tym, które de facto w większości nie zarabiają.
To się zgadza. Pan Mateusz nie jest wśród młodych demokratów, rozumiem.
Nie, oczywiście jakby ja jestem bezpartyjny, nie należę do żadnej partii i też uważam, że tak powinno być w Radzie.
Ale przepraszam, pan Krystian też nie należy do partii. To jest
Ja
Do partii nie,
tylko, to
nie mam prawa.
ale do towarzystwa, tak, no to tak można to nazwać, jeżeli tak ktoś chce to nazywać.
jest towarzystwo takie, powiedzmy.
Ja na razie nie mogę należeć do żadnej partii, mam 17 lat, nawet jakbym chciał, tutaj nie mogę tak.
Zgadza się, ale panowie powiedzcie, bo i w przypadku pana, i w przypadku obu panów, to jest początek drogi, to jest początek drogi politycznej?
Znaczy,
W waszym przypadku myślicie o tym już teraz, czy nie?
ja mogę tak powiedzieć. Powstał jeden artykuł między innymi, że przyszli radni miasta Białystok na portalu właśnie Podlasie 24, gdzie właśnie udzielaliśmy również wywiadu, gdzie powiedzieliśmy, że jest możliwe, nie wykluczamy tutaj kariery w dorosłej Radzie Miasta, gdyż naszym ideom przyświeca przede wszystkim tutaj działalność na dobro miasta, a jako młodym ludziom przyświeca przede wszystkim działalność dla dobra młodych osób, po to jest między innymi ta petycja.
Tak, tak, to jest oczywiste, tylko tak się zastanawiam właśnie nad tym, czy już teraz myślicie o tym, że będę kiedyś politykiem?
Znaczy, to często jest tak, że jakby właśnie my działamy, tak, ale życie potrafi pokazać jakby różne drogi. Oczywiście, że gdzieś tam z tyłu głowy jest to, że no, myślimy o tym, tak, jakby działamy właśnie, działamy też po to, żeby jakby już coś jakby pokazać tak, że możemy, że właśnie mimo tego, że ta Rada Młodzieżowa jest tylko organem jakby reprezentacyjnym młodzież, to my już jakby właśnie chcemy mieć wpływ właśnie na nasze młode społeczeństwo, na to, żeby ludzie nas widzieli, tak? Żebyśmy nie byli tylko takim organem, co sobie jest, tylko co sobie jest i działa, i działa i pokazuje, że jego głos może nie mieć jakby zdania, ale jest ważny chociaż dla młodzieży.
Ja mam wrażenie właśnie, <laughs> że z punktu widzenia dorosłych radnych, to ten organ, czyli Rada Młodzieżowa, miała być takim organem, takim ciałem, które właśnie miało być, żeby było. Wyście chyba troszkę wyszli z roli, mam wrażenie. Nie macie takiego wrażenia?
Mi też tak się wydaje. Też tak mi się wydaje.
Znaczy, ja się tutaj nie zgodzę o tyle, gdyż Mateusz poruszył bardzo ważną kwestię tutaj, Rada Mateusz, że reprezentujemy młodzież. My jesteśmy, nie chcę może użyć takiego słowa, ale rzecznikiem tutaj tej młodzieży. My reprezentujemy poprzez, ja jako przewodniczący reprezentuję młodzież, Mateusz jako radny reprezentuje młodzież z całego Białegostoku. Zrzeszamy młodych z całego Białegostoku i przede wszystkim o to chodzi w tej inicjatywie. W swoim statucie
No ale w jakie jakby instrumenty wyposażyła was ta duża rada, czyli ta dorosła rada?
doradztwo.
Doradztwo.
Praktycznie status, to jest jedyny instrument, jakby środków nie mamy żadnych.
Czy jakby opiniowaliście jakieś projekty uchwał?
Niestety nie.
To w jaki sposób macie doradzać tym dorosłym radnym?
Poprzez przekładanie swoich projektów, takich jak m.in. petycje.
Tak.
Ale to chyba się zdarzyło pierwszy raz. Ja mówię, nie pamiętam, a już sporo czasu obserwuję jakby tę działalność Rady i Rady Młodzieżowej. Nie pamiętam takiej sytuacji, żebyście sami z własnej woli, bez jakby sterowania takiego, albo bez podpowiedzi dorosłych radnych, opracowali jakąś petycję i przedstawili ją na Radzie.
To tylko świadczy dobrze o nas, że właśnie my chcieliśmy jakby wyjść właśnie poza ten schemat, o którym pan teraz nam tutaj mówi, że właśnie to dobrze świadczy o tych radnych, którzy powiedzieli właśnie, no nie, my jest...
O młodych radnych bardzo dobrze świadczy.
Tak, młodych, oczywiście młodych radnych, tak, to świadczy dobrze o tych młodych radnych, którzy powiedzieli, no nie, jakby my chcemy, my też chcemy coś znaczyć, tak, mamy własne zdanie, my nie jesteśmy tutaj organem, który będzie siedział obok, tylko też organem, który wejdzie na mównicę, powie to, co sądzi, powie to, co sądzi młodzież, bo to jest najważniejsze, to jest głos młodzieży, nie nas, głos młodzieży.
Znaczy my mamy własne zdanie, tak,
Też chcę napomnieć, że do nowej kadencji Rady Miasta stało się bardzo dużo osób młodych właśnie. Też osób w okolicach wieku 30 lat, które też są uważane za młode.
do tej dorosłej rady.
Do tej dorosłej rady oczywiście.
Ale wśród was, czyli w Radzie, młodej Radzie, są też osoby, które już mogą startować w wyborach powszechnych i zostać radnym takim dorosłym.
Zgadza się, są dwie osoby, które mają już 18 lat oraz w najbliższym roku pojawią się kolejne, gdyż jest bardzo dużo osób, które ukończy pełnoletność w następującym roku.
I zastanawiam się też, kiedy rozmawiam z panami, jak jest, to chyba nie jest powszechne zjawisko, taka potrzeba działalności publicznej, bo w was ona jest, rozumiem, ale czy macie wielu kolegów, którzy się tym też zajmują albo chcą się zajmować?
Działam w samorządzie szkolnym i to jakby właśnie najlepiej widać tam, bo samorząd szkolny właśnie jest od tego, żeby działać dla szkoły. I powiem tak, że we wrześniu, kiedy do tego samorządu jakby przychodziłem, było tam 2, 3 osoby. Mało osób jest takich, które wezmą to właśnie jakby na swoje barki i ten samorząd poprowadzą. Mało osób właśnie chce stanąć na czele i powiedzieć tak, zróbmy tak. Dużo osób jest takich, co przyjdzie, jak już coś jest, ale takich inicjatorów jest mało i właśnie też nasze wystąpienia, tak, chcą pokazać, że to jest możliwe, żeby ci młodzi ludzie się nie bali, bo oni naprawdę, nawet jeżeli nie będą wysłuchani, tak, to mogą chociaż swój głos powiedzieć.
<laughs> <laughs> Dlaczego mieliby nie być wysłuchani? No przecież są.
Może wysłuchani, ale może jeżeli nic nie zmienią, w tym sensie to mówiłem. Nawet jeżeli przykładowo ta petycja by przeszła, to chociaż my uświadomimy tym ludziom, że jest ten problem, że jest problem podwyżki biletów, pokażemy to wszystkim, że to faktycznie ma miejsce.
Może.
Bo możliwe, że to nie przejdzie, oczywiście, że...
Ale co w was jest takiego, co spowodowało, że zapragnęliście jakby rozpocząć działalność publiczną już teraz?
To znaczy, powiem tak, na swoim przykładzie mogę powiedzieć tak, że widzę od kilku lat zaogniającą się tutaj atmosferę polityczną w Polsce i widzę, jak ta atmosfera jest coraz bardziej napięta. Mnie to zaintrygowało, zainteresowało, a wręcz nawet zaniepokoiło.
Ale pan się zaniepokoił tym, że tutaj są tak głębokie podziały w polityce, w życiu społecznym w Polsce?
Jak najbardziej. Polska jest podzielona, Białystok jest podzielony, województwo jest podzielone i to nie jest dobre ani dla Polski, ani dla mieszkańców.
Czy pan chciałby, żeby wszyscy myśleli tak samo?
Oczywiście, że nie. Poglądy są różne, żyjemy w demokratycznym kraju, każdy może wyrazić swoje poglądy. I tutaj chodzi mniej o konsolidację, a bardziej o możliwość wyrażania swoich poglądów, bardziej o to, żeby ludzie nie byli tak podzieleni przy stole wigilijnym, a lecz mogli dyskutować i dochodzić do konsensusu.
Rozumiem. Pan też tak...
Ale kłótnia też musi być, bo jakby też wiadomo, oczywiście dobrze, jeżeli wszyscy się zgadzamy, natomiast właśnie są czasem takie sprawy, jak chociażby ta petycja, gdzie no musimy zająć stanowisko tak swoje, jeżeli my jesteśmy za, to jesteśmy za i tutaj jakby kłótnia jest nieunikniona.
Mhm.
Natomiast wiadomo, że polityka powinna dążyć do tego, żeby właśnie chociaż na takiej płaszczyźnie ogólnej łączyć ludzi, żeby ludzie właśnie wiedzieli, że to jest po to, żeby nam było lepiej.
No dobrze, to co was łączy?
No łączy nas to, że jesteśmy radnymi i to, że chcemy działać dla miasta dobrze.
I dla młodych przede wszystkim.
I dla młodych właśnie tak.
Tutaj się w 100% zgadzamy. Tutaj ta petycja nie wyniknęła po to, że to jest widzimisię jednej czy drugiej partii, tylko to jest petycja powstała z uwagi na dobro młodych między innymi.
Czyli rozumiem, że to was najbardziej, <clears throat> pana jako inicjatora i wszystkich tych 3000 osób, czy ponad 3000 osób, które podpisały się pod tą petycją, zaniepokoiło to, że dorośli decydują o czymś, co dotyczy nas, młodych ludzi, i co nas uderza po kieszeni i co się nam nie podoba.
Tak.
Tak? Dobrze to rozumiem?
Tak, tak można to powiedzieć. Też szczególnie właśnie, że młodzi ludzie, jak wiadomo, nie mogą zagłosować i to też warto mieć na uwadze, że ci młodzi ludzie nie oddadzą głosu, bo są za młodzi właśnie.
No teraz już mogli oddać głos dzięki wam, przepraszam, <laughs> dzięki wam, dzięki tej inicjatywie oni mogli oddać głos, mogli powiedzieć.
No tak, właśnie tak, dzięki nam tak, ale ogólnie w wyborach powszechnych nie mogą oddać głosu.
Mhm.
I chcieliśmy też właśnie tym radnym miasta dorosłym przypomnieć o tym, że liceum ma 4 lata i niektórzy i wybory właśnie do samorządu też są za 4 lata i że te osoby już wtedy będą mogły zagłosować i na pewno sobie o tym przypomną.
Bardzo dobrze. Dziękuję wam bardzo, panowie, za przyjście i za tę szczerą, fajną, ciekawą, mam nadzieję, również dla państwa rozmowę na temat życia politycznego, publicznego i na temat młodych ludzi, którzy wkrótce będą prawdziwymi radnymi i prawdziwymi posłami, prawdziwymi dorosłymi ludźmi. Dziękuję bardzo panom. I państwu również dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.
Partnerem programu jest firma Krymar, zajmująca się regeneracją turbosprężarek i filtrów DPF.